Hej, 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 witam wszystkich. Zapraszam na ciąg dalszy naszego poprzedniego spotkania. Opowiemy sobie dzisiaj o najczęstszych błędach w grzbiecie, a konkretnie zajmiemy się pracą ramion. Serdecznie zapraszam na materiał.
Kiedy płyniemy na plecach, to tak jak przy płynięciu kraulem, zależy nam na tym, żeby ten ruch ramienia pod wodą nie był prosty, a jednak troszkę złamany, żeby skrócić troszkę dźwignię, łatwiej nam się było odepchnąć, a jednocześnie mocniej. Więc tutaj powiemy sobie o takim błędzie, jakim jest płynięcie grzbietem na prostych rękach. Częsta sprawa, najczęściej albo ten ruch wygląda w ten sposób, jakbyśmy po prostu sobie robili krążenia ramion w tył, albo wręcz czasem ramię tylko jak czuję opór wody, to zaczynam spadać bokiem, więc robi się taki zegar. Częsty błąd, tak nie chcemy robić, tak nie chcemy pływać, gdzie te ręce po prostu w sposób prosty będą nam się przesuwały. Może tak patrząc od góry nie wygląda to źle albo z boku, natomiast żeby płynąć bardziej efektywnie, ja bym polecał ten ruch troszkę złamać. A o tym jak, to sobie zaraz powiemy. Najprościej byłoby na początku, znowu w statyce, najlepiej wyjąć taką osobę z wody, zrobić pokazanie tego ruchu na lądzie. Jak to ma się odbywać? Proszę zwrócić uwagę, ręka nam wychodzi z wody, pokonała już tą fazę nadwodną, bo już do tego etapu sobie doszliśmy. Ułożona jest małym paluszkiem, o tym zaraz sobie powiemy. I idzie prosta, idzie, idzie prosta, prawie że do kąta 90 stopni. Może tutaj troszkę przed, czyli jest prosta, prosta, prosta. I dopiero na samej końcówce następuje moment, gdzie to ramię musi się ugiąć, a ruch kończymy skróconą dźwignią blisko naszego ciała. Nie przerzucamy tej ręki prostej od początku do końca, tylko sama końcóweczka, skracamy dźwignię, jestem już w tej pozycji z ugiętego łokcia, całość kończymy. Na samym początku możemy dać taką radę po prostu klepnięciem się w udo. Natomiast tak jak tutaj już jest bez klepnięcia, jeśli ktoś jest bardziej już świadomy, już troszkę tak sobie popływał, na pewno będzie wiedział, o co chodzi. Czyli dochodzi do takiej sytuacji, mamy skróconą dźwignię i tak dopiero kończymy sobie ruch. Więc na początku polecałbym, tak jak większość rzeczy, po prostu pokazać na lądzie i spróbować to przenieść później do środowiska wodnego. Mamy teraz sytuację widoczną spod wody, o tym co sobie mówiliśmy przed chwilką. Ramię wchodzi nam w wodę, wchodzi, jeszcze idzie proste, jeszcze idzie proste i nie dociągam go prostego do końca, tylko musi nastąpić moment ugięcia, mam powiedzmy wysoki łokieć pod wodą, troszkę jak w kraulu, i dopiero zakończenia tego ruchu blisko naszego ciała. Bardzo ważna sprawa, żeby nam gdzieś po prostu ta energia nie znikała, żeby te ruchy były produktywne, przesuwały nas do przodu, a płynąc w ten sposób, czyli z lekkim ugięciem ramienia w łokciu. Ja to robię w ten sposób, można troszkę mniej to robić, natomiast warto jest to robić, bo dzięki temu unikamy sytuacji, gdzie mamy bardzo dużą dźwignię, a czasem można tą dźwignię po prostu źle ułożyć, o czym zaraz sobie powiemy. I nie dość, że ciężko nam się płynie, bo bardzo dużo energii to od nas wymaga, to jeszcze dodatkowo troszkę psujemy sobie sylwetkę podczas płynięcia. Więc ja polecam uginać ramię, jak nam wejdzie w wodę. Ważna sprawa, może czasem ciężka do wprowadzenia, jeśli ktoś tylko płynął na prostych ramionach, ale da się to zrobić i warto najpierw właśnie sobie zacząć tutaj od pokazu na lądzie, a później pod wodą starać się to po prostu egzekwować. Powinno pomóc. Tutaj mamy taki błąd powiązany z tymi poprzednimi, tak zwana huśtawka, tak to nazwałem, ponieważ jeśli ciągnę proste ramię i nie będę w stanie go ugiąć i co gorsza nie skończę ruchu nawet do boku, tylko mocno go wciągnę z tą rotacją dłoni, którą mam, tak jakbym chciał na końcu ruchu wyrzucić wodę do góry, sprawi to, że mój styl bardziej będzie przypominał huśtawkę niż takie płynięcie na wprost, gdzie chcemy. Proszę zwrócić uwagę, każdy ruch, poza tym, że mocno jest wyrzucany do góry z barku, jest spowodowany tym, jak nam proste ramię naciska na wodę. Większość tego impetu, który powinien nas przesuwać do przodu, nas przesuwa, ale pewna jego część, która mogłaby być dołożona i sprawić, że płyniemy szybciej, musi zostać zużyta na to, żeby wynieść nas ku górze. Więc płynięcie w ten sposób może fajnie wygląda, nie wiem czy fajnie, to moje subiektywne zdanie, natomiast sprawia, że nie wszystko, co generujemy, tutaj z prostego ramienia naciskam pod wodą, przesuwa nas tam, gdzie chcemy, a część tej energii jest po prostu marnowana na to, żebyśmy podskoczyli do góry. Fajnie, że tutaj mamy dużą rotację w obręczy barkowej, wyrzucamy ramię do góry. Wszystko super, ale jest to aż nienaturalnie do góry przez to, jak to ramię nam na wodę naciska. Więc to też łatwo się przed tym ustrzec, jeśli będziemy sobie płynąć i ugniemy to ramię pod wodą. A ta huśtawka pod wodą wygląda mniej więcej w ten sposób. Mocny nacisk ramienia w dół, kończę stroną dłoniową ku górze, nie chcę tego robić, chcę skończyć z boku. Dłoń ustawiona w rotacji bocznej, blisko ciała. Na pewno nie w ten sposób. Bardzo duża dźwignia, bardzo ciężko się płynie w ten sposób. Ciężko jest też nogi utrzymać, biodra, to o czym sobie powiedzieliśmy, bo co chwilę ta nasza sylwetka podlega wypchnięciu do góry i spadaniu w dół. Więc ciężko, bardzo ciężko płynie się w ten sposób. Dla porównania wrócimy jeszcze do tego filmu, który pokazywaliśmy sobie już wcześniej, jak ten ruch naprawdę powinien wyglądać pod wodą.
Ramię wchodzi nam pod wodę, jest wyprostowane jeszcze do tego momentu, natomiast tutaj następuje ugięcie w łokciu, skrócenie dźwigni i zakończenie ruchu blisko ciała. Kończę go normalnie, to znaczy takim ruchem, natomiast już za chwilkę może się przykleić nam do uda od boku, żeby wyszło w rotacji bocznej, żebyśmy mieli gwarancję, że wychodzi nam od kciuka, ale o tym sobie jeszcze zaraz powiemy. Więc jeszcze raz zobaczymy sobie tylko film, jak warto by, żeby to wyglądało, jeżeli chcielibyśmy się ustrzec przed tą huśtawką albo przed tym zegarem, który sobie pokazywaliśmy na początku. Ramię wchodzi w wodę, pod wpływem nacisku na wodę zostaje cały czas proste, bokiem, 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 uginam w łokciu, kończę cały ruch blisko ciała. Kolejnym błędem, jaki mamy, jest płynięcie grzbietem, ale nasze ramiona wchodzą w wodę bardzo daleko od ciała. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, czyli bardzo, bardzo daleko te ramiona nam wchodzą, dzięki czemu albo przez co jesteśmy pozbawieni prawidłowej fazy podwodnej. Jakbyśmy się nie starali, ta faza jest już znacznie ograniczona, bo jest po prostu dalej od nas. Ciężej, nawet jakbyśmy chcieli ten łokieć ugiąć, to i tak będzie duża dźwignia, bo nie ugniemy go w takim stopniu, jaki byśmy mogli. Więc to jest kolejny błąd, jaki sobie tutaj wyróżniamy. Oddalenie w momencie włożenia ramienia w wodę za daleko od naszego ucha, od naszej głowy. Za daleko. Ramię powinno nam obcierać o ucho. I jak możemy to naprawić? Chociażby przez takie proste ćwiczenie, gdzie płyniemy sobie z ósemką między nogami. Pomaga nam to wynieść biodra do góry, albo te nogi mogą sobie po prostu pracować, jeśli jesteśmy bardziej zaawansowani. I dwie ręce naraz, troszkę jakbyśmy płynęli glajchem, staramy się ściągać, inicjując sobie ruchy do grzbietu. W tej końcowej fazie może być właśnie ta faza ugięta w łokciu, albo nawet proste ramiona możemy przenosić. Zależy nam na tym, żeby taka była właśnie pozycja, czyli żeby uszy były domknięte z dwóch stron. Później można sobie robić jednorącz, można zwrócić sobie na to uwagę podczas dokładanki do grzbietu, ale to fajne ćwiczenie, dwie ręce naraz robią to samo, troszkę inaczej niż w całym grzbiecie, bo grzbiet jest stylem asymetrycznym, natomiast fajnie to nam może uzmysłowić, gdzie te ramiona powinny się znaleźć, jak powinny nam te uszy domknąć z dwóch stron. Kolejnym błędem, jaki płynąc grzbietem możemy popełnić, jest płynięcie stylem zabetonowanym. Zabetonowanym to znaczy nie rotujemy się w taki sposób, jakbyśmy mogli, nie wykorzystujemy maksymalnego zakresu, jaki jest nam dany, po prostu płyniemy sobie w sposób taki bardzo bezkolizyjny, tak jak mówiliśmy sobie w W poprzednim tygodniu w materiale o poradach dotyczących grzbietu. Płyniemy w taki sposób, że nie zalewa nam twarzy, nie zalewa nam dlatego, że płyniemy sobie w ten sposób, najczęściej również wkładając ramiona dalej od uszu. Sposób płynięcia bezpieczny, bo twarz mamy suchą, natomiast mało, mało efektywny pod kątem techniki pływania tym stylem. Więc w sposób zabetonowany nie chcemy pływać, chcemy jak najbardziej wykorzystywać nasze warunki fizyczne i zwiększanie zakresu każdego ruchu poprzez wyciągnięcie raz jednego, raz drugiego barku po prostu do góry nad wodę. I pierwszym ćwiczeniem, które powinno nam pomóc na ten błąd, jest płynięcie sobie na samych nogach, ręce mamy wzdłuż tułowia i wyjmowanie raz jednego barku, raz drugiego barku nad wodę. Stwarza nam to początek do wykonania jednego pełnego ruchu, który zaraz sobie pokażemy, i eliminuje nam to bierne płynięcie w ten sposób, a przez dodanie rotacji sprawia, że każdy ruch jesteśmy w stanie naprawdę, naprawdę daleko za siebie wyrzucić. Fajne ćwiczenie, jeśli ktoś ma problem z tonącymi biodrami bądź coś innego tam z innej sprawy rzeczy, warto założyć sobie płetwy. Dużo, dużo łatwiej na pewno będzie nam się utrzymać w tej pozycji, a dzięki temu wyjmowaniu barków nad wodę będziemy już przygotowani do tego, żeby nasz styl w stopniu jak największym zacząć po prostu poprawiać. Do tego, co mieliśmy przed chwilką, czyli do rotacji w obręczy barkowej, dorzucamy sobie już jeden pełny ruch. Proszę zwrócić uwagę na to, jak ramię nam wychodzi z wody, jaki jest w ogóle początek. Początek zaczyna się od tego, że bark pierwszy nam wychodzi z wody. Muszę już troszkę tu z przyzwyczajenia nabrać oddech, bo nigdy nie wiem, czy ta woda mnie nie zaleje. Ale dzięki temu jestem w stanie bardzo, bardzo daleko to ramię wyrzucić do góry. Ramię z rotacją wychodzi, tu już mnie woda zalewa, wchodzi pod wodę i proszę zobaczyć, że mimowolnie na zasadzie dźwigni, jeśli jedno wsadzę, jeśli jedno ramię zanurzę w wodę z rotacją dużą, drugie mi wyjdzie do góry. Więc staram się właśnie płynąć w ten sposób, zaczynając sobie od rotacji, tak jak to tutaj było widoczne, jedna pierś się wychyla nad wodę, wyrzucam ramię i jestem w stanie dzięki temu bardzo daleko, blisko ucha tym ruchem sięgnąć. Idąc dalej, z tego co sobie pokazaliśmy przed chwilką, możemy sobie zrobić dokładankę jednorącz z jeszcze większą rotacją, albo zamienić troszkę te ćwiczenia, najpierw zastosować jednorącz, później dodać oburącz. Natomiast proszę zwrócić uwagę na to, jak ta dokładanka jednorącz nam się objawia.
Mianowicie za każdym razem, zanim w ogóle zaczynam ruch, zaczynam sobie od rotacji. Jeśli mam sytuację, że jedno ramię jest w górze, zaczynam sobie od rotacji w tym barku, który jest w dole i nie bierze stricte udziału w tym ćwiczeniu, takim tak do końca, ale pełni nam takie funkcje pomocnicze. Jeśli ten wysunę, ten na pewno mi pójdzie w dół, spowoduje to, wymusi to u nas rotację. Nawet jakbyśmy nie chcieli, to dorzucając ten bark tutaj, jesteśmy zmuszeni, skazani wręcz na tą rotację. Bardzo fajne ćwiczenie, jeśli ktoś nie do końca czuje te wychylenia. Bardzo często jak po prostu robi się to ćwiczenie, że raz jeden bark z wody, raz drugi, to później chcemy to złączyć w cały ruch, to on znowu wygląda tak samo, a nie wygląda od rotacji, więc można sobie zrobić takie ćwiczonko i to już mimowolnie, nawet jak ktoś by bardzo nie chciał, to przez wyjęcie tego barku ten automatycznie, nie dość, że zwiększy zakres, będzie w stanie więcej wody przegarnąć, to jeszcze później wracając na zasadzie takiego sprzężenia zwrotnego będzie w stanie wyżej się unieść. Także fajne ćwiczenie, polecam, śmiało można robić. I na koniec, jeśli chodzi akurat o ten problem z rotacją, możemy już sobie wrzucić całą przekładankę, bardzo jej blisko do całego stylu. Również wykorzystać to, co było przy poprzednim ćwiczeniu, czyli jeśli to ramię zaczyna nam wchodzić, a to zaczynam już wyjmować do góry, jeśli chodzi o bark, to prawie zawsze jestem skazany na wykonanie tej rotacji. Fajne ćwiczonko, również można w płetwach, jeśli się ktoś tam do końca nie czuje, spróbować sobie jak najbardziej te ramiona powyrzucać do góry, żeby ten zakres był naprawdę bardzo imponujący i poczuć to po prostu, jak jesteśmy w stanie płynąć teraz, a jak to może było wcześniej, jeśli ktoś miał z tym problem i po prostu tego nie stosował. Jedno ramię, płynę sobie, drugie ramię. Rotacja z każdym ruchem. Tak jest. Następna sprawa to jest sposób, w jaki nasze dłonie powinny wchodzić w wodę. Jest takie sformułowanie, że im mniej tego rozprysku wody robimy, tym prawdopodobnie lepiej i bardziej efektywnie płyniemy. I coś w tym jest, ponieważ kiedy ktoś płynie i naprawdę bardzo dużo bąbelków generuje z każdym ruchem, to tak po prostu chlapie. Wydaje się, że te ruchy naprawdę są takie mocne, silne, bardzo nas przesuwają, ale część tej energii, która rzeczywiście mogłaby nas przepchnąć, po prostu jest generowana tym, że jakaś duża powierzchnia, jakiś segment naszego ciała uderza o tą wodę, powodując rozprysk. Więc efektywne płynięcie to jest takie, gdzie tego chlapania jest jak najmniej. I proszę zwrócić teraz uwagę właśnie, co się dzieje z dłonią, kiedy uderza nam o wodę. Wychodzi sobie w ten sposób, bardzo ładnie tutaj do kamery się ułożyło, bez rotacji bocznej.
Tak nie chcemy, ale to zaraz sobie o tym powiemy. Natomiast co gorsza, wpada nam w wodę z takim bardzo, bardzo dużym chlapnięciem, całą powierzchnią z impetem. Troszkę jak w momencie skoku startowego, jak tuż przed wpadnięciem ugnę kolana i mocno uderzę, inicjując taki ruch do delfina. Ja osobiście tego nie polecam. Uważam, że warto wejść w sposób jak najmniej chlapiący w wodę danym segmentem ciała, nie generując tego dodatkowego oporu wody, bo to nawet z fizyki wiemy, im mniejszą powierzchnią na coś nacisnę w jakimś tam mniejszym obszarze, tym ciśnienie będzie wyższe, ale dzięki temu jak rozetnę na przykład dany tam fragment wody w jednym punkcie, to później bezproblemowo, nawet płynąc kraulem, jak zaatakuję paluszkami tutaj od dłoni, to jestem w stanie po kolei każdy segment włożyć, rozcinając tą wodę tylko raz. Natomiast jakbym tak uderzył, to cała gdzieś ta energia się po prostu równomiernie rozchodzi, duży jest rozprysk, ale efektów z tego za wielkich po prostu nie ma. Więc płynę w ten sposób, uderzam dłonią całą powierzchnią w sposób, w jaki nie chcemy tego robić. I jak możemy się tego pozbyć? No chociażby znowu stare dobre wyjęcie z wody, pokazanie tego ruchu nad wodą, jak powinno nam przebiegać. Możemy się skupić na początku tylko i wyłącznie na tej fazie nadwodnej, jeśli tym się oczywiście chcemy zająć. Dłoń, tak jak już sobie wcześniej powiedzieliśmy, jak już skończy, jest z tej rotacji bocznej przyklejona do uda. Jest w stanie w ten sposób się wyjąć. Na początku nawet możemy kciuk od reszty oddzielić, żeby łatwiej jakoś było zapamiętać, albo po prostu w rotacji, że jest z kciukiem z boku. Ona sobie idzie, idzie, idzie. Mniej więcej na linii wzroku możemy ją zrotować, ale może się to odbyć wcześniej. I ustawieniu mały paluszek w wodę, już później po prostu tą wodę przecinać. Mała powierzchnia, jaka tą wodę przecina, dość powinno być w taki sposób luźny to zrobione. Tutaj właśnie pokaz z tym oddzieleniem kciuka. I naprawdę sprawa jest załatwiona. Więc mamy tylko tutaj dwie rzeczy, o których trzeba pamiętać. Po pierwsze, jak wyjmujemy dłoń z wody, to po prostu to jest kontynuacja tego, jak ona skończyła tą fazę podwodną, wychodzi nam w rotacji bocznej. Później w dowolnym momencie, ale według mnie najpóźniej, jak będzie na linii wzroku, trzeba ją zrotować na mały paluszek i żeby ona od razu w wodę już była ustawiona właśnie tym małym paluszkiem, bo jak za późno zacznę skręcać, to może się właśnie okazać, tak jak w tym filmiku poprzednim, że cała powierzchnia dłoni uderzy w wodę i dopiero pójdzie tam wtedy rotacja. Tego nie chcemy, no bo po prostu to generuje nam dodatkowe opory. Więc na lądzie pokazać, jak to trzeba zrobić i później spróbować to samo zrobić w wodzie.
A w wodzie to wygląda mniej więcej w ten sposób. Możemy sobie zastosować tutaj starą, dobrą dokładankę do grzbietu. Wynosimy sobie ramię do góry, wychodzi nam wyraźnie, tak jak tutaj możemy sobie, cofniemy kawałeczek, kończy nam ruch ramię przyklejone do uda, więc nie zmieniam nic w tej rotacji, nic się nie dzieje bez przyczyny, nic nie po kolei. Wychodzi sobie kciukiem do góry, widać ten kciuk, mniej więcej, o, można go przyłożyć tutaj do mnie do ekranu, widzę go na linii wzroku, zaczynam rotować łapkę, żeby dłoń była zwrócona małym paluszkiem i tak sobie po prostu wchodzi. Jeszcze raz wychodzi kciukiem, na linii wzroku rotuje na mały paluszek i mały paluszek nam w tą wodę wpada i kończy przez to cały ruch. To już wszystko na dziś. Dziękuję osobom, które dotrwały do końca. Mam nadzieję, że to, o czym sobie powiedzieliśmy, w jakimś stopniu chociaż jednej osobie z oglądających jest w stanie pomóc. Dziękuję bardzo jeszcze raz za uwagę i słyszymy się za tydzień. Pozdrawiam serdecznie.